Panie prezesie, chciałam pana prosić o ocenę meczu, bo chyba wstydu tutaj Częstochowie nie przynieśliście dzisiaj w tym meczu.
Nie, myślę, że nie na pewno, natomiast my oczekiwaliśmy po sobie więcej. Początek zawodów nam nie wyszedł, bo problem, myśleliśmy, że to będzie typowa zielonogórska kopa i tu niektórzy zawodnicy przesadzili silnikami, przewieźli bardzo mocne, potracili się na początku i zanim to poprzestawialiśmy, zanim doszliśmy do ładu, no mecz uciekł, jak to się mówi, ale walka była do końca i to mnie cieszy, że nie poddawaliśmy się. Zawodnicy jak Rafał Szobielski zaczynali źle, bo myśleli o kopie, a było inaczej, ale końcówkę już mieli dobrą, czyli widać, że potencjał naszego zawodnika drzemie i powinno być coraz lepiej.
Dawidson na pewno na plus, ale in minus Woffinden chyba od początku sezonu.
Woffinden już dzisiaj, powiem szczerze, ciut, ciut lepiej. Pan jeszcze nie wiedział, jak w Toruniu jechał słabo, także mamy pewien plan i będziemy go sukcesywnie realizować, aby tego Taja doprowadzić do formy i poziomu z roku ubiegłego. Troszeczkę nam jeszcze czasu zejdzie, tak to wygląda, ale krok po kroku myślę, że ten zawodnik będzie naprawdę jechał jak w ubiegłym roku.
A Falubaz, jakby pan go ocenił, ma szansę na obronę tytułu?
No, będzie miał bardzo ciężko, to nie jest tak łatwo rok po roku utrzymać wysoką formę, tym bardziej, że mają trochę pecha tutaj, co dzisiaj ten Grek no po prostu wyleciał ze składu, Lindgren dzisiaj nie był w formie, więc, ale młodzi jadą i to cała nadzieja Falubazu, myślę. Także potencjał jest, trzeba to wszystko dopracować, wiadomo, początek z uwagi na przebudowę stadionu też był ciężki i to się odbija jeszcze na drużynie, ale mają szansę, mają.
Dziękuję.
Oj, mają.